Biblioteka Plus to wieloletni program Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, którego przygotowanie i wdrożenie powierzone zostało Instytutowi Książki, a koordynacja w poszczególnych regionach bibliotekom wojewódzkim. Obecnie zakończyliśmy drugą z trzech zaplanowanych edycji programu. dwudziestu czterech bibliotekarzy wzięło udział w dziesięciodniowym cyklu szkoleń, które zakończyły się konferencją podsumowującą. Cztery moduły, w ramach których odbyły się szkolenia, były dostosowane do potrzeb bibliotekarzy. Odbyły się zajęcia z prawa bibliotecznego, zarządzania, wykorzystywania w pracy umiejętności interpersonalnych oraz metod przeprowadzania badań wśród miejscowej społeczności, tak aby biblioteki mogły jak najlepiej dostosować swoją ofertę do jej wymagań. Bibliotekarze mieli także okazję poznać nowe metody pracy z klientami bibliotek. Podczas konferencji w dniu szóstego października wszystkim uczestnikom cyklu szkoleń zostały wręczone certyfikaty poświadczające zdobycie nowych umiejętności. Szkolenia te dają bibliotekarkom i bibliotekarzom z małych miejscowości możliwość zdobycia nowych kompetencji zawodowych wykraczających poza standardowe umiejętności bibliotekarskie. Efektem szkoleń ma być rozwój małych bibliotek publicznych, które powinny w przyszłości pełnić rolę lokalnych centrów dostępu do kultury i wiedzy.